Tutaj jest tak zimno, że aż zamarzłem, bo mam na sobie kostki lodu, a tuż za mną znowu się czai mały kobold, żeby mnie pożreć. Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z sześćdziesiątym drugim odcinkiem z serii Survival na modach. I mamy tutaj bastion, taki wiecie, który jest w Netherze, tylko jest przerobiony na zwykły, normalny bastion, a w środku wiem, że są szkielety. Nawet jest słychać, tam jest nawet jakiś enchantowany. Załatwię ich tą samą bronią, czyli po prostu będę do nich strzelać. O, to tak będzie za długo trwało. <gasps> Ło, to różdżka jest mocna! Gin, dziadu, jeden, drugi. Muszę ją oszczędzać, na to wychodzi. Kolejny. Dobra, wejdźmy sobie tutaj, bo są już skrzynki. Gin, gin, gin. Co tak nagle mało ci obrażeń to zadaje? Tu mamy enchantowany, elitarny szkieleciak. Uuu, mocno oberwałeś, dziadu. Kolejny, dawaj, dawaj, wszyscy tutaj oberwiecie. Dobra, zdechł, bo wypadła książeczka. No chodź tu. Dobra, zdech. Różdżka prawie padła. Trochę obsydianu, o nie tak, wzór czaszki, tutaj mamy trochę expa. Uuu, jakieś nowe nożyce, takich nie widziałem. Bierzemy obsydian, a reszta rzeczy mnie nie interesuje. No można się strzały wziąć, bo będę nimi strzelać do nich. Tutaj jesteście. A ty, dziadu, zdechłeś jeszcze? Tam są dwa jeszcze. Kici, kici. Dziadu jeden. Dobra, załatwię was później. Chodźmy jeszcze na drugą stronę. Bo liczę tutaj na jakieś ciekawe itemki. Jakieś dziwne dźwięki słychać. Gdzie ty jesteś? Tutaj mnie gryziesz. Zdychaj. Bierzemy exp i tutaj tak naprawdę sam obsydian się przyda, strzały, znowu to coś dziwnego bierzemy. No gdzie ty mnie gryziesz, dziadu? Gdzie ty jesteś? Ja się pytam. Łoż kurde, co to za impreza tutaj jest? Ja się tam wbijam na chama. <laughs> Jaka tu będzie teraz masakra koścista. Jeszcze tutaj kilka sztuk. Powpadali i się zablokowali dziady jedne. Gdzieś słyszałem konia szkieletów, to on chyba te dźwięki wydaje, tak coś mi się zdaje. No tutaj mamy tą... O, jak mnie uderzył dziad jeden. Palcie się. Ile tutaj czaszek zdobędę. Tutaj mamy kolejną część. Aha. Nie wiem, czy przypadkiem to nie jest ten bastion, który się pierwotnie nazywał bastion z hoglinami, bo taki podobny układ jest tutaj pomieszczeń, więc możliwe, że to ten jest. Dobiję resztę tych dziadów i idziemy do posterunku, bo był obok, ale już nie pamiętam, jakie tam stworki były w nim. Chyba zwykłe pillagery, tak coś mi się zdaje? O, tutaj mamy wilczki.
Musimy poszukać w tym odcinku um, tego labiryntu, gdzie spotkamy tego Minotaura, który jest grzybową krową. Czy tutaj był ten bastion? Tak. Ale to są... To nie jest bastion, trochę taki zamek. Kurczę, ja nie mam jedwabnego dotyku na siekierce, bo bym sobie te ogniska wziął. Eee, sama nuda. Jabłka mogę wziąć, żeby w razie W sobie zrobić... Skąd mam ten dzwon? Żeby zrobić sobie później z jabłek złote jabłka, bo tam złoto jakieś mam w plecaku. To są po prostu zwykłe pillagery. Tutaj mamy jakieś skrzynki kolejne i beczki. Tutaj coś, nuda. Tutaj w ogóle pusto jest. Gin dziadu, może główkę jakąś wyrzucić, bo waszych główek nie mam. Tam jest szkieleta główka. Ale mam ich już bardzo dużo. Ten się tam zablokował? Ej, małe drewno, ja to chcę. Dostałem, dostałem, o kurczę. Wiem, że to też można jakoś wykraftować, tylko jeszcze nie doszedłem do tego etapu. I nawet w sumie zapomniałem, że takie małe drzewka były, bo wiem, że gdzieś kiedyś rosły, jako roślinka. O, tutaj nas nie było. Mamy ławeczki z tego fajnie zrobione. Ten podwójny skok już mnie irytuje. Skrzynki puste, ale mamy tutaj wazony. Name tag, trochę tego, trochę tego. Nic więcej tutaj ciekawego nie ma. Poszedłbym sobie do tych Yeti, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Z tego względu, że zobaczcie na mapce. Tutaj mamy trzy takie fortece Yeti. Tutaj mamy dwie odkryte. Tam nawet jest trzecia. Więc tak jakby nie będzie nam tego brakować. A ja jestem po prostu ciekaw, co my tutaj znajdziemy. To są chyba pomocnicy z tego co widzę. Tamten jest jakiś trujący nawet. I tam na środku mamy spawner, czyli jakiś wielki Yeti się nam zrespi. Za dużo ich jest, a ja nie chcę, żeby wszystkie się później na mnie rzuciły, jak przyjdzie ten wielki Yeti. Te się same zabijają, te trują się o to. Spokojnie, bo to może być trujące. Zdechłeś? Dobra, został załatwiony. I teraz chodźmy zespałnić tego dużego Yeti. O! Kuźwa! Alfa Yeti! Co żeś mu rzucił? Zamroziłeś mnie? Tak, jestem zamrożony. Zadaję tobie jakieś w ogóle obrażenia tym? A, te strzały w ogóle nie dolatują do niego. Czemu? Halo? Jego mogę normalnie bić. On nie odbija jakoś. Musimy go chyba podpalić. Co mi zrobił? Podrzucił mną! Weź mnie, zostaw, dziadu! Giń! Dobra, ten ogień dużo daje, kuźwa! Co ty robisz? Podejdź bliżej. Dobra, jakiś słaby jesteś, zaraz cię zmiotę z powierzchni.
Lodowy gówniaku, nie rzucaj mną. Nie pozwoliłem ci. Masz mnie lepiej traktować. Zdechłeś? Gdzie jesteś? Tutaj. Jeden ze słabszych bossów. Nagini albo król szkieletów to chociaż nie stali w miejscu jak on. Alfa Fur. I sprawdźmy sobie... No nie, nie zaliczyło nam to, że zabiliśmy Yeti, ponieważ nie idziemy po kolei. Załatwię sobie ich kilka tak, żeby chociaż jest tak uzbierać tych ich... <gasps> Ale się z niego gówno wysypało, ja pierdzielę! Zabijasz sobie takiego zwykłego potwora, a on ci wybucha jakimiś dziadówami. Yy, tutaj jest. I co ty wyrzuciłeś? Ice Bomb? Mogę tym rzucać? Alpha Yeti Fur. Też jakieś dziwne futro, coś takiego. <gasps> Aha, kostkami lodu rzucam. Dobra. Ale fajne to jest! Ja pierdzielę. Oj. Ja chcę to na głowie. Eee, czemu ta główka jest tak zbagowana? No pół ryja mi widać. Jak to brzydko wygląda. Łe. No muszę przyznać, że wygląd główki to jak na razie to jest jedna z lepszych, ale tylko jako taka dekoracja, żeby gdzieś to postawić. Bo jeżeli miałbym to nosić na ryju, no niestety paskudnie to się prezentuje, a wielka szkoda. Dobra, jeszcze trzech mogę zabić i lecim szukać tego Minotaura. Co to kuźwa jest? Się wystraszyłem, że to jakiś gracz jest do cholery. Co to jest jakiś najemnik? Tam jest ich więcej! Co oni tu kuźwa robią? Jeden zginął od ognia i ten zaraz też zginie. Coś dropisz w ogóle? Nic nie dropisz. Dobra, uciekamy stąd. No tak, odcinek bez skrzyń, które chcą mnie zjeść, to nie odcinek. Do cholery, paszą wąt, i to jeszcze dwa naraz. A liczyłem na jakieś fajne łupy. Potrzebuję twojej główki, bo jest bardzo cenna. A tak poza tym to nic ciekawego innego nie oferujesz. Ale w zadaniach widziałem, że z, chyba z twojej skóry można zrobić jakąś zbroję. A ja chciałbym taką zbroję mieć. Ciekawe, czy można spotkać enchantowane te bossy. To wtedy byłyby trudniejsze i wtedy taka walka miałaby sens. Nagini, kici kici, ty grzechotniku jeden. Dawaj swój ryj, bo potrzebuję do kolekcji. A mamy zadanie, żeby zrobić jedne takie spodenki oraz jedną tunikę. Jeszcze jedną nagę muszę zabić, żeby takie coś jeszcze dostać. Mikstura siły, dobra, przyda się. Zaraz obok znalazłem kolejną nagini i właśnie już ją dobijamy. Dawaj mi skórę z siebie. I dawaj mi nagrodę. Wyzwanie ukończone. Super, super. Co dostanę, co dostanę? Ulepszenie żelaznej skrzyni na złotą. Jakie żółwiki małe! Pokaż ryjek. Jednego mogę zabić, żeby zobaczyć, czy coś dropi. Nie wiem, jak to działa, bo nie mogę tego postawić, ale ja to chcę, to jest fajne. Umieszczę to gdzieś dla Blorusa, obok jego żółwia, którego e, chyba dwa odcinki temu do mnie na bazę tam wziąłem. I na jego statek będę mógł wtedy te żółwiki wziąć. Czy ta skrzynka też będzie chciała mnie zjeść? <gasps> Tak! Już chciałem to otwierać.
Ile tutaj jest piesków? A co wy na to, jakbym sobie kilka ich wziął tutaj do podróży? Bierzemy tego. Tam jeszcze gdzieś chyba trzy albo cztery chodziły po przeciwnej stronie. Bierzemy tego. Tutaj coś jest? Uuu, jakaś skarbowa to jest skrzynka. Ja to wszystko biorę, bo czemu nie? Się przyda. I teraz tak, gdzie jesteście pieski? Yy, tutaj zaglądałem, nie zaglądałem, nic ciekawego. Bierzemy tego. To jest chyba to, Twilight Mangrove Sapling. Dobra, fajnie, mamy kolejny nowy gatunek drewna, przyda nam się. Musimy teraz obadać, czy tutaj na tym biomie są jakieś nowe strukturki, czy jakieś bossy nowe. U, jaki liść ładny! Ła! Można to łączyć ze sobą? Kurczę, czemu to nie można łączyć? Ja to sobie wezmę, ponieważ możemy dzięki temu sobie ozdobić okolice po prostu tam mojej latarni i jak statki są. Uuu, coś magicznego tutaj jest? Czekaj, żabko snapshotowa. Chcę cię zabić. Co wydropisz? Nowego snapshota? Nie. Co to jest za aura? To jakiś nowy las. Wow, o, to podpala, kuźwa, co jest grane? Jeszcze kobold na dokładkę przylazł. Czyli to jest kolejna tarcza, która nam mówi, że tam jeszcze nie możemy iść. Tak jak była śnieżyca, czy chociażby ta ciemność wielka. Tutaj jesteś, chodź tu, dziadu. Mamy cię, mamy, mamy dwa żółwiki dla Belorusa. Pewnie będzie niezadowolony, że w ogóle je zabijam, ale powiedzmy, że robię to w dobrej wierze, żeby miał <laughs> fajnie ozdobiony statek. Tutaj na dole jeszcze coś mamy, zaraz sobie to obczaję, bo ho, ho, ja chcę oczywiście te kwiateczki. Miejsce zrobione, jedzonko mam tutaj wzięte, zbrojka ubrana i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mogę tam skoczyć? Nie mogę, chodźmy od razu na dół zobaczyć. Nowe, bardzo fajne bloczki tutaj są. Ło, jaki ślimak! Ale to długo się wykopuje. Zobaczcie na mapkę. To jest labirynt. Dlatego te bloki tak długo się wykopują, żeby nie oszukiwać. Kuźwa, znowu nowe coś. Czy przypadkiem nie jesteśmy już w tym labiryncie od Minotaura? Co ty strzelasz? Ale to nic mi nie robi, wiesz o tym? To są jakieś <laughs> pająki, ja pierdzielę, slajmowe pająki. Tam coś mamy fajnego. Zaraz sobie to obczaję. Tutaj też. Mam nadzieję, że to szybko się rozwala, tak. <gasps> Dobra, to creeper. Paszą wąt. Ty dziadu. Gdzieś słychać jakąś krowę, tylko ja nie wiem, gdzie ona jest. O! To ty jesteś? Czemu się zaciąłeś tak? Ty, krowa się zlagowała.
Czy one takie ułomne są? Kuźwa, ale żem się wpakował! Czemu tutaj są pułapki z tego? Ja chcę zawartość wziąć. O. I tak to mogę się bawić. Ty się tak rozpędzasz? Oni się chyba rozpędzają w ten sposób, tak coś mi się zdaje. Strasznie to jest takie ułomne, bym powiedział. Nie podoba mi się to. Poszukajmy lepiej bossa. Ty dziadu! Uuu, wielki slime. Ty dropisz jakieś inne slajmowe kulki, czy nie bardzo? Co dostanę, to... Uuu, jakiś kilo fajny. Spodenki zielone. Fajnie, fajnie. Tutaj jest płytka naciskowa. I T N T, okej. Fajna pułapka. I tutaj... Uuu. Nie miałem tutaj takiego czegoś. Coś nowego. Jakiś nowy pająk. Ty coś robisz? Ty podpalasz, ja pierdzielę. Jaki ty mocny jesteś, spokojnie. Nie no, ten pająk to był fajny. O, tutaj jest ich więcej. Czy to jakiś znak, że prawie doszliśmy do bossa? Bo wcześniej tych dziadów tutaj nigdzie nie było. Kolejny, spokojnie, jeszcze z jednego się nie ugasiłem. Animacja genialna. Ty jesteś słabszy w porównaniu do niego. Prawie nic mi nie robisz. Czekajcie, wróćmy się, bo tutaj było jakieś większe pomieszczenie. Rozwalmy ich. Muszę wziąć żyćko. <gasps> On mnie złapał? Co mnie rzuciło do góry? Czy to ty? A, wy sami się bijecie? Okej, skoro tak lubicie. Teleportowały się do mnie pieski, wszystkie chyba cztery albo pięć, ale niestety tutaj już zginęły, jak walczyły ze mną. A szkoda. I chyba dochodzimy już do samego Minotaura, bo mamy tutaj dziwne pomieszczenia. I... O nie, kolejny zginął. Ty dziadu jeden. Dobra, dobił go. A po co będziecie do mnie przychodzić, jak ja was tak załatwię? O nie, zabiłem go przypadkiem. Ja pierdzielę. No trudno się mówi. Zrespił się! Dobra, i jak ty atakujesz? Możesz rozwalać inne rzeczy. Ty strzelasz czymś? I czemu twojego życia nie widzę? Chyba specjalnie tak jest zrobione, żebym nie widział, ile ma życia. Fajne miejsce. Ty dziadu, nawet mi tutaj na górze nie wyświetla się. Miał sześćdziesiąt ka życia. No to Minotaurze dostajesz miano najgorszego bossa, jakiego miałem okazję tutaj spotkać. Dostaliśmy z ciebie jakąś zupkę dziwną. Sprawdźmy sobie, co ty dajesz takiego. Cel osiągnięty. Aha, jakieś osiągnięcie, żeby sobie takie coś zjeść. Okej. Diamont, Minotaur. <gasps> Jakaś diamentowa siekiera Minotaura.
Ty, fajna jest. dziesięć tego i jeden tak. To moja ma dziewięć. To jest lepsza jakaś. Wow, wow, wow. I została nam jeszcze główka, która wygląda całkowicie normalnie. I jak będzie wyglądała na ryju? Ej. Czekaj, te okulary nie pasują. No, tak lepiej. O, jest siekierka z tego dziwnego surowca. Też ją bierzemy, bo to na pewno nam się przyda. Dobra, to zakończymy sobie już odcinek. W kolejnym odcinku musimy iść do Hydry. I ja nie wiem, gdzie ona jest, więc także będziemy ją sobie szukać. I mamy zadania zrobione. Za siekierkę dostaję zaklętą książkę. Nie wiem jaką, zaraz sobie sprawdzimy. Za zjedzenie zupki z krowy dziwny medalion, takiego jeszcze nie widziałem. E, mamy tutaj za zabicie krowy nuggetsy z kurczaka dostałem. <laughs> Fajne, fajne. I tajemny złoty hełm. O kurde, nawet nie muszę zakładać tego medalionu, żeby widzieć inne moby. Czerwone to są agresywne, zielone pasywne. To czemu te niebieskie to są slajmy? I tym świecącym akcentem jak psu jajca dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia za niedługo w kolejnym odcinku z serii Survival na modach.